Cześć, witam wszystkich serdecznie. Pozdrowionka z Krety, z Rethymno. Dzisiaj jesteśmy w Atsipopoulo, czyli całkiem niedaleko od Rethymno, w stronę Chani. dziesięć minut autobus, yy, samochodem. No i co? Jesteśmy w Atsipopoulo, to jest najstarszy dom, yy, że tak powiem, starówki tej okolicy. Najstarszy dom, który powstał w piętnastym wieku, tak? sześćset lat dom. Powstał w, w czasach weneckiej okupacji, tak? W stylu weneckim. sześćset lat. Co jest jeszcze ciekawe, pod spodem, pod domem, je, y, dom ten ma własny zbiornik na wodę, wykuty w skale, trzysta tysięcy litrów. Wykuty w skale zbiornik na wodę deszczową. To jest klimat. Starówka Atsipopoulo, najstarszy dom. Pozdrawiam serdecznie.